Szczęść Boże, mówi Jan Franczak, mówiąc krótko, króciutko i jak co tydzień co nowego. Tym razem zacznę od mojego kanału i zachęcam Państwa do obejrzenia pierwszego odcinka z nowego cyklu pod tytułem Trzy książki poleca. W tym pierwszym odcinku Trzy książki poleca ojciec Atanazy Maria Wojtal, sam też jest autorem. I mam nadzieję, że Państwu spodoba się ta pierwsza rozmowa. Widzę, że jest sporo pozytywnych komentarzy pod właśnie tym pierwszym odcinkiem. Jest to rozmowa nie tylko o tych trzech książkach, które poleca mój gość, ale również trochę jest to o czytaniu literatury pięknej, o tym, co czytają mnisi, o znaczeniu łaciny i tak dalej i tym podobne. Zachęcam do obejrzenia tego odcinka po prostu. A kolejne odcinki są już planowane i w przygotowaniu. Z kolei w programie Kultywator na kanale PCH24 TV można obejrzeć najnowszy odcinek BookTube, w którym polecam bardzo ciekawą i bardzo dobrze napisaną książkę Matta Frada Jak być szczęśliwym, która ukazała się nakładem wydawnictwa W Drodze w tłumaczeniu Macieja Stroińskiego. I jest udostępnienie myśli świętego Tomasza z Akwinu w bardzo przystępny sposób, pokazanie, że to, co święty Tomasz z Akwinu pisał przed wiekami, ma jak najbardziej praktyczne znaczenie i praktyczne zastosowanie dzisiaj, a temat szczęścia wydaje się być szczególnie ważny w naszych czasach, kiedy ma się zupełnie obłędne wyobrażenia o tym, co to jest szczęście.
To znakomite
I jeszcze na mój kanał.
Wracamy.
Otóż przypominam, że wszystkie odcinki BookTube, które ukazują się w programie Kultywator, od już dłuższego czasu ukazują się też osobno na moim kanale i można też obejrzeć odcinek BookTube o tej arcyciekawej książce Scotta Hahna Czwarty Kielich. A w tym odcinku osobno na moim kanale mogą Państwo znaleźć specjalną ofertę dla moich widzów. Jeśli ktoś lubi audiobooki, to zachęcam, żeby ten odcinek właśnie obejrzał. I mam nadzieję, że ta oferta się wielu spodoba. Zapraszam.